Pokaż mi, co napisałaś. Zapomnij. Pokażesz mi, Pili? A ty, Mitch? Nie. Pozwól mi zagłosować. Proszę o uwagę. Pan dyrektor powierzył mi opiekę nad cheerleaderkami. Bardzo się cieszę. Brawo. Chodźmy już. Wykluczone. To bardzo ważne dla wizerunku szkoły. Zapisane osoby nie mogą się wycofać. Jak to? Czy zdecydowałyście już w sprawie koleżanki? Mam tu głosy Jak to głosy? Proszę Wolę postawić sprawę jasno Nie lubię papierków Są tu sami swoi Kto głosował na tak? Ja Jeden głos na tak to jeszcze? Czekam. Nikt więcej. Podnoście ręce. Policzmy. Osiem. Większość. Witaj w grupie. Dzięki. Gratulacje, Sol. Buziaki, dzięki Pili. Hej, mała Czego? Co się stało? Roberta nie zabrała listu ani prezentów Jest na spotkaniu z Fatimą Wiem, już jej powiedziałem Ona nie jest twoją tajemniczą przyjaciółką Co? Oczywiście, że tak. Nie mieszaj się w cudze sprawy. Mogę ci wyjawić, kto to jest? Tak. Więc słucham. Chodźmy w ustronne miejsce. Nie bój się, nic ci nie zrobię. Czemu nie powiesz, z kim się spotykasz? Chodzi ci o syna wspólnika mojego, taty? Nie. Znaczy tak. To nie on. Ten mężczyzna ma piękne imię. Jean-Paul. Jean-Paul? Wcale mi się nie podoba. Lepiej porozmawiajmy później. Nie lubię, gdy histeryzujesz. Z nim możesz gadać, a ze mną nie. Od kiedy mówisz po francusku? Porozumiewamy się po francusku i angielsku. Doskonale się bawimy i śmiejemy do rozpuku. Bardzo go lubię. Wciąż się śmiejesz? Rozumiem. Wybacz, uniosłem się. Co się dzieje? Mija spotyka się w Paryżu z Francuzem, a Miguel jest zazdrosny. Biedaczek. Skoro się kochają, to czemu się tak zachowują? Może ona go prowokuje. Niektóre dziewczyny miewają humory. To dziecinne podejście. Ale każdy ma swoje życie. Hmm? Nieważne. Miguel potrzebuje kobiety w innym typie. Nie, Miguel. Przysięgam, że to nie tak. Tak sądzisz? Są fajną parą. Być może. Gdzie to można kupić coś do picia? Napój? Przyniosę ci zaczekaj, zaraz wrócę. Lepiej butelkę wody, jedną? Tak. Powiedz, kto jest moją tajemniczą przyjaciółką? Dobrze, ale pod jednym warunkiem. Tak? Z jakim? Że mnie potraujesz. Spadaj, kretynie Zaplanowałeś to Ty gnojku Kłamczuch Nieprawda Teraz nigdy Cię nie powiem Nie wiem, czemu Fatima chce prowadzić zajęcia z choreografii Wiesz, co jej zrobi twoja matka, gdy się dowie? Zakopię ją w glebie i zabiję machnięciem biodra. Strach się bać. Roberto, pogadajmy w cztery oczy. To za piękny dzień. Muszę iść. Do zobaczenia. Jutro mamy wolne popołudnie. Dzięki za info. Idź już. I spotykamy się z producentem muzycznym. Co? Mamy próbne nagranie w studiu Guzmana. Nie możemy iść. Dlaczego? Bo nie ma mi. Jest głupia, ale należy do RBD. No. Ostatnio straciliśmy świetną okazję, bo nie było Miguela Teraz na to nie pozwolę Zresztą chłopaki się zgodzili Długo ukrywałeś, że jesteś świnią i samolubem Proszę, nie mów mi o egoizmie Dlaczego? Bo bijesz mnie na głowę Wyprzedzasz mnie Mam cię dość. Idziesz? Tak. Nikt Cię nie potrzebuje. Jesteś Diego Bustamante? Tak, a co? Widziałyśmy ogłoszenie w sprawie mieszkania. Co z Twoją garsonierą? Nie twoja sprawa. Wyjaśnię wam o co chodzi. Dobrze, że jesteś. Zrób coś dla mnie. Fatalnie się czuję. Idę do lekarza. Marniutko wyglądasz. Pomóż mi, to ważne. Nie, Almo. Dowiedziałam się, że rewertę ma podwójną tożsamość. Co takiego? Jak to? Chodzi o jeden drobiazg. Zerknij w akta werte i sprawdź, czy to jest numer jego karty do głosowania. To potrwa chwilkę, potem cię puszczę. Proszę. Zrobię to tylko dla ciebie. Dzięki. Porównamy i dam ci spokój. Dobrze. Tylko dla ciebie. Jesteś cudowna. Napisie gorącej herbaty. No za chwilę. Poczujesz się lepiej, gdy zrobisz dobry uczynek. Dobro wraca do nas jak bumera. Tak? Mam. Sprawdźmy. Szybko, bo nas złapią. Guillermo zapisał numer na kartce. Porównajmy. Nam. Co takiego? Ten numer należy do Martina Reverte. Nic nie widzę. Niemożliwe. To numer Martina, nie Octavio. Są identyczne. To potwierdza, że Octavio Reverte nie istnieje. Rozmawiacie o mnie?